Witam Was na moim kanale. Dzisiaj znajduję się w wyjątkowym miejscu, Esther's Garden. Jest to galeria w siedzibie Aquaflory. Aquaflora jest plantacją roślin z Holandii. Mam wielką przyjemność tutaj być i uczestniczyć w konkursie ANAC. Jest to konkurs live, podczas którego zakładamy akwaria w ciągu około 6 godzin. Pielęgnujemy je przez 4 miesiące i następnie jadą one z powrotem na targi, które odbywają się tutaj też w Holandii, targi Vivarium, i tam będą oceniane. Jest to wyjątkowa edycja poświęcona pamięci Filipa Oliwiery. Filip Oliveira był wielkim wsparciem dla Aquaflory, był główną częścią targów Vivarium, wielkim aquascaperem, wielką inspiracją dla wielu, wielu aquascaperów, w tym mnie. Także jestem zaszczycony brać udział w tym wyjątkowym wydarzeniu. A teraz pokażę Wam kilka z tych wspaniałych zbiorników. So this is Esther. Esther is owner of Aquaflora. She's managing this beautiful gallery and she's providing awesome quality plants for around the world. So this is just great to meet her in person and to be in this fabulous place. Thank you, Esther. Tutaj mamy dwumetrowy zbiornik, najstarszy w galerii. Z tego, co wspominał mi Michał Adamek, ma około 10 lat. Możemy tutaj zobaczyć naprawdę sporych rozmiarów tęczanki neonowe. Mi się jeszcze takich nigdy nie udało wyhodować. Może kiedyś. Są naprawdę piękne, pięknie wybarwione. Oprócz tego statko neonów czarnych i jeszcze jedna rybka. Wydaje mi się, że to jest hokejówka. Jeśli nie, to poprawcie mnie proszę w komentarzu. No, ogólnie akwarium z dużą ilością epifitów. Z 95% tych roślin to epifity. Bucefalandry, Mikrozoria, Bolbitis. Z tyłu mamy kryptokorynę Balancea. Wszystko oświetlone trzema lampami Skylight Hyperspot FM. Wygląda to wspaniale.
Później mamy troszeczkę mniejsze akwaria, tak na oko 120, czyli 120. Myślę, że to może być 50 na 50. Wszystkie oświetlone lampkami Twin Star. Jeśli chodzi o akwaria 120 cm, wszystkie są w stylu Nature. Pierwsze akwarium, dwie wyspy ze ścieżką praktycznie przez środek akwarium. Pływają tutaj Neon Simulans oraz fantomy czerwone. Troszkę otosków, korzenie pięknie porośnięte mchem, poprzerastane kryptokorynami. Z tyłu mamy tło podświetlone, prawdopodobnie light ground, ale mogę się mylić, trochę tych różnych firm już robi te podświetlane tła. Fajny baniaczek. Tutaj jeden z moich ulubionych. Korzenie mangrowca prawdopodobnie. Pięknie przycięta rotalka tutaj, rotundifolia prawdopodobnie. Monte Carlo. Na dole mamy Liliopsisa, jeśli się nie mylę. I kolejne kępy rotali, rotala zielona i rotundifolia jeszcze raz. Naprawdę piękny baniaczek. Ładnie tutaj się te kolory zgrywają. Myślę, że takie coś mógłbym mieć w domu. I tutaj taka ciekawa też 120 obsadzona samymi czerwonymi roślinami. Ryby również z czerwonym akcentem. Z tego co wiem, roślinki świeżo posadzone, także naprawdę jeszcze tutaj mogą zrobić dużo roboty, szczególnie ten lotos tutaj na środku, jeśli zacznie rosnąć i wypuszczać duże liście na górę. Będzie to świetnie wyglądało. Mamy 90 cm akwarium w stylu diorama założone przez Michała Adamka jakieś pół roku temu. Wygląda nieźle, chociaż niektóre rośliny jeszcze troszkę się buntują, że tak powiem. Nie są w najlepszej kondycji, ale ogólnie naprawdę akwarium imponujące. Ogólnie do galerii Esther przyjeżdżają aquascaperzy z całego świata. Tutaj mamy na przykład akwarium założone przez aquascapera z Japonii, Masashi Ono. Masashi Ono jest takim <laughs> wyjadaczem starej gwardii, można powiedzieć.
Jest takim guru akwarystyki, szczególnie takiej naturalnej. Właśnie zakłada akwaria bardzo proste, ale imponujące. Kolejne akwarium, 60. Drzewo założone przez Michała Adamka miesiąc, 2 miesiące temu. Też świetnie wygląda. Grupka Rasball Galaxy tutaj pływa. Mamy Eleocharis acicularisa i koronę drzew z Bucefalandr. Również kryptokorynę flamingo, która już zaczyna się tutaj pięknie wybarwiać. Bardzo dynamiczny hardscape. Pięknie to wygląda. Kontrast cieni i światła. Wszystko zachowane w dobrej proporcji. Kolejne akwarium założone przez Dave'a Chała. Niestety nie mam pojęcia kiedy, ale wygląda na bardzo dojrzałe. Pięknie przycięte roślinki. Naprawdę akwaria w większości tutaj są w świetnej kondycji. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, który ze zbiorników najbardziej Wam się podoba i dlaczego. Pewno macie jakiś swój ulubiony. Widzicie, duże akwarium 120 na 50 na 50, a w akwarium pływają małe rybki, bystrzyki Amandy i wydaje mi się, że to zawsze jest świetny sposób na podkreślenie właśnie aranżacji delikatną rybką, która tutaj nie zaburza nam kompozycji. W takich zbiornikach naprawdę świetnie to wygląda.
Największy zbiornik przed nami, 3-metrowy zbiornik roślinny. Kompozycja z dwóch wysp, piękne łodygowce z tyłu, miks różnych rotal zielonych, czerwonych, pomarańczowych, tęczanki, tetry. Genialny zbiornik. Bardzo duże, pięknie wybarwione tęczanki. Wielkie rasbory klinowe i jeden pufferfish. Dajcie znać, jaki to gatunek. Niestety nie mam pojęcia, ale wygląda tutaj świetnie. Nie niszczy roślin, nie gania innych ryb. Naprawdę świetnie się tutaj komponuje. Mam wrażenie też, że wyjada ślimaki, bo nie widziałem tutaj ani jednego ślimaka. Piękny zbiorniczek. Imponujące jest to, jak niziutko i równo trzymana jest tutaj ta rotala w tle. Na pewno wymaga tutaj to wiele czasu na przycinanie. Kolejny zbiornik w stylu naturalnym. 180 na 60 na 60 z bardzo imponującą rybą, jaką jest altum. Właśnie jeden ze zbiorników założonych jeszcze przez Filipa Olivierę. Też zbiornik w takim starym, naturalnym stylu, z dużą ilością mikrozorii, liliopsisem w tle. Po bokach tutaj właśnie mamy liliopsisa. Co ciekawe, dużo razy słyszałem, że właśnie skalary czy altumy są agresywne, gonią inne małe ryby. No, tutaj w ogóle tego nie widać. Te altumy są naprawdę wielkości mojej dłoni.
A w ogóle nie gonią tych neonów. Tutaj te neony, tęczanki, to wszystko się tutaj ładnie trzyma. Wypływają na zewnątrz, więc nie są gonione. Także też ciekawa rzecz. No genialny zbiorniczek. No i myślę, że to może być jeden z moich ulubionych tutaj w galerii. Z tyłu zbiornika wydaje mi się, że to będzie Eriocaulon. No właśnie, mamy ten dwumetrowy zbiornik. Jak się prezentuje cała galeria. A dodatkowo mamy takie małe smaczki jak TerraBase. Pięknie zarośnięty. I mega, mega pond, mini pond z roślinkami w genialnej kondycji. Pogostemon erectus, Lobelia cardinalis, troszkę Marsilei, Ranunculus, mchy. No wygląda to świetnie. Obok jeszcze jest mini terrarium, parę innych roślinek. Naprawdę powiem Wam, że przepiękna galeria. A więc to kolejna galeria, którą miałem przyjemność odwiedzić. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobała. Ja jestem zachwycony. Sama przyjemność odwiedzać takie miejsca. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie komentarz na dole i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!